Pa ja se toga puno baš ni sjećam ni ne sjećam.
Przed wojną wiedliśmy normalne życie.
Prije rata smo normalno živjeli. Otac radio, brat me radio.
Mój tata i brat pracowali.
Živjelo se na selu, stoku držali.
Mieszkaliśmy na wsi i zajmowaliśmy się hodowlą zwierząt.
Prije rata se samo sjećam lijepih stvari, jer tad je bio život.
Pamiętam tylko miłe rzeczy, bo takie wtedy było życie.
Otac mi umro prije rata, a brat mi nije ni prešao, poginuo padom Srebrenici.
Ojciec umarł jeszcze przed wojną, a mój brat po upadku Srebrenicy.
To kao moja porodica. Imala sam familiju Amidžića i ovi preće familije, to je sve izginulo.
W mojej rodzinie żaden mężczyzna nie przeżył. Tylko kobiety i dzieci.
Samo su došli naši i rekli morate se iseliti iz sela, jer ako ne iselite se, svi ćete biti.
Oni po prostu przyszli i kazali nam uciekać. Musieliśmy opuścić nasz dom.
Pa normalno da jeste, ko bi ošao iz svog rodnog mjesta dobrom voljom, da nismo protjerani.
Inaczej zabiliby nas wszystkich.
Pa dešavalo se svašta, padale su granate, narod ranjavan.
Działo się tak wiele. Strzelali do nas.
Kako su mog brata odvojili i to nikad ne mogu zaboraviti.
Pewnego dnia zabrali mojego brata.
Kad umrem, onda ću zaboraviti.
Nigdy nie zapomnę tej chwili.
Imao je 35 godina.
Miał 35 lat, a ja miałam 15.
15. Najviše se sjećam njegovog zagrljaja kad sam ga zagrlila i morala pustiti.
Pamiętam, kiedy go przytuliłam po raz ostatni i musiał odejść.
Ja sam se nadala sve dok ga nisu pronašli.
Potem żyłam nadzieją, że któregoś dnia po prostu się pojawi.
Da će se odnekle pomoliti. I ko da nekog očekivaš da će ti doći. Kad smo ga pronašli mrtvog,
Kiedy znaleźli go martwego, chciałam natychmiast umrzeć.
da sam ja tad umrla, bolje mi bilo. To što je se desilo nikad se ne može zaboraviti.
Cokolwiek się stanie, nigdy tego nie zapomnimy. Można o tym nie myśleć, ale nie da się tego zapomnieć.
Možeš malo da ne misliš o tome, ali se zaboraviti nikad ne možeš.
Ludobójstwo na muzułmańskiej społeczności Srebrenicy było największą masakrą w Europie po II wojnie światowej. Między 12 a 16 lipca 1995 roku bośniaccy Serbowie zamordowali ponad 8 tysięcy mężczyzn i chłopców. Kobiety i dzieci zostały siłą oddzielone od swoich mężów, ojców, braci i wywiezione do baz ONZ w okolicach miasta Tuzla.